Witam, pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Może z tej strony będzie mnie lepiej widać. Chciałbym nadmienić, że ekwipunek do lasu wcale nie musi być drogi. Z plecaków, jeśli chodzi o typowy wojskowy, mogę polecić Bundeswehry 65 litrów. Oddam zasobnik desantowca ze stelażem. Jest toporny w użytkowaniu. Aktualnie mam zasobnik piechoty górskiej, kurtka irlandzka. Pamiętajmy, że kuchenkę możemy zrobić z puszki, ale taka zwykła już może kosztować 5 zł z mobilu Bundeswehry. Także jest to fajna opcja, rozwiązanie na paliwo stałe. Toporek, który mam, jest za 59 zł, był wraz z krzesiwem, którego nie używam. Mam swoje krzesiwo inne od Bushman. Przemierzamy sobie las dalej. O, grzyby, muchomory. I co, proszę Państwa, maszerujemy dalej. Co do ekwipunku, to może jeszcze rękawice Mechanix Fast Fight. One są bardzo fajnie wykonane, gdyż mają neopren z każdej części strony, <clears throat> co ułatwia użytkowanie, znaczy obsługę telefonów komórkowych. Na zimę Mil-Tec Insulate na przykład. Pamiętam, że zawsze w mrozy nigdy mi ręka nie zmarzła. Ptaszki ładnie ćwierkają. Nagle ptaki budzą mnie. Jak to było w budce suflera. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.